Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zgodnie z naszą umową, konferencje, które są przygotowane na temat świętych, wy sami czytacie, a ja będę kontynuował nasze rozważania na temat modlitwy Ojcze Nasz. Dzisiaj w dalszym ciągu rozważamy modlitwę Ojcze Nasz. Dzisiaj zatrzymamy się nad słowami: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Każdy człowiek jest grzesznikiem, gdyż rodzi się w grzechu pierworodnym i później popełnia różne niezliczone inne grzechy. Jeżeli więc wszyscy jesteśmy grzesznikami, to wszyscy potrzebujemy Bożego miłosierdzia. I Pan Bóg nam to miłosierdzie udziela, ale pod, tylko pod pewnymi warunkami. Te warunki my dobrze znamy, to jest pięć warunków dobrej spowiedzi. To jest rachunek sumienia, żal za grzechy, mocne postanowienie poprawy życia, szczera spowiedź i zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Spełnienie tych warunków jest rzeczą absolutnie konieczną, aby można było otrzymać przebaczenie grzechów. Kto tych warunków nie spełnia, przebaczenia grzechów nie otrzymuje. Jeżeli ktoś nie żałuje za popełnione grzechy, Pan Bóg mu ich nie przebacza. Jeżeli nie postanawia poprawy życia, lecz planuje dalej grzeszyć, Pan Bóg mu grzechów nie przebaczy. Jeżeli nie chce wyznać swoich grzechów przy spowiedzi, Pan Bóg mu ich nie przebaczy. Jeżeli nie chce zadośćuczynić za grzechy, Pan Bóg mu ich nie przebaczy. Wiemy więc, widzimy więc, jak ważną rzeczą jest spełnienie owych pięciu warunków dobrej spowiedzi. To nie są zalecenia czy zachęty, ale to są konkretne warunki. Wielu o tym zapomina i dlatego ich spowiedzi są bezwartościowe. Może nawet i chodzą do spowiedzi, ale przebaczenia grzechów nie otrzymują. Jednakże oprócz tych pięciu warunków dobrej spowiedzi jest jeszcze jeden warunek bardzo ważny, o którym my często zapominamy, a który przypominamy sobie ciągle w każdym pacierzu. W każdej modlitwie Ojcze Nasz mówimy: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. W tej modlitwie wyraźnie zastrzegamy, żeby Pan Bóg nam przebaczył nasze grzechy tak, jak my przebaczamy naszym winowajcom. Jeżeli więc my przebaczymy wszystkim swoim winowajcom i spełnimy pięć warunków dobrej spowiedzi, to Pan Bóg z całą pewnością nam nasze grzechy przebaczy. Ale jeżeli my nie przebaczymy naszym winowajcom, to Pan Bóg nam też nie przebaczy. Bardzo wyraźnie i jasno mówi o tym Jezus w Ewangelii, a mówi tak: jeżeli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, to i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, to i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień.
Przebaczenie drugiemu człowiekowi nie jest więc rzeczą zachętą, ale warunkiem otrzymania przebaczenia u Boga. Jeżeli tego warunku nie spełnimy, to nie możemy liczyć na Boże miłosierdzie. Ale ktoś może w tym miejscu powiedzieć, jakże mogę przebaczyć drugiemu człowiekowi? Przecież to on zawinił, on mnie nie przeprosił, nie, nie naprawił wyrządzonej krzywdy, <coughs> nie zmienił swojego życia. Jakże mogę mu przebaczyć? Czy w takim wypadku mam obowiązek też mu przebaczyć? To pytanie wydaje się być słuszne, bo kiedy idziemy po miłosierdzie do Boga, to Pan Bóg mówi, dobrze, ale spełnij warunki. I wiemy, ile tych warunków jest. Spełnij wszystkie te warunki, a wtedy miłosierdzie może moje nad ciebie zstąpi. Jeżeli tych warunków nie spełnimy, Pan Bóg nam nie przebaczy. A czy my mamy przebaczyć swoim winowajcom, jeżeli oni żadnego warunku nie spełniają? Otóż cała rzecz polega na tym, że my mamy, my musimy przebaczyć nawet takiemu, który żadnego warunku nie spełnia. I tu znowu rodzi się pytanie, dlaczego? Dlaczego my mamy być bardziej miłosierni od Pana Boga? Otóż dlatego, że sam Chrystus nas, od nas tego do, żąda, domaga się. A On ma prawo tego się domagać, bo dla nas uczynił tak wiele. To tak jakby ktoś nam na przykład życie uratował i potem przychodzi jakiś człowiek i skrzywdził nas, a ten, który nas, nam życie uratował, mówi, słuchaj, przebacz mu ze względu na mnie, ja ci życie uratowałem, ja ciebie proszę o to. I tak samo mówi Jezus Chrystus. Ja ciebie proszę, więc ja ci nakazuję przebaczyć. Mam ku temu prawo, bo ja za ciebie życie oddałem. Ja oddałem życie, żeby twoje życie uratować. Gdy więc myślimy o przebaczeniu naszym winowajcom, to nie powinniśmy myśleć o tym, czy oni spełniają jakieś warunki, czy nie. Ale powinniśmy myśleć o Chrystusie, który domaga się, abyśmy przebaczyli. Powiedzmy wtedy, w takim, w takim momencie powiedzmy sobie wtedy tak: Jezu, to ze względu na Ciebie przebaczam temu człowiekowi. Już więcej nie zastanawiajmy się, czy ten drugi człowiek, ten winowajca spełnia warunki przebaczenia, czy nie. Całą sprawę zostawmy Panu Bogu. Przecież ci winowajcy, którzy względem nas zawinili, jeżeli oczywiście są winowajcami, bo często bywa tak, że my kogoś traktujemy za winowajcę, a on wcale nie jest. A jeżeli ktoś w to nie wierzy, to niech sobie przypomnie, ile razy nas ktoś podejrzewał o złe rzeczy, a wcale tak nie było. Myśmy nic złego nie uczynili.
A nawet się ta osoba na nas pogniewała, chociaż nic złego nie było. Jeżeli więc rzeczywiście był winowajcą, to będzie musiał przed Bogiem rozliczyć się ze swoich grzechów. A Pan Bóg zapyta takiego człowieka, czy żałuje za swoje grzechy, czy odwrócił się od tych grzechów, czy zadośćuczynił za swoje grzechy. Jeżeli tego nie uczynił, to miłosierdzia Bożego nie otrzyma i zbawienia nie osiągnie. Czeka więc go wieczne potępienie. Nie obawiajmy się, że jeżeli my przebaczymy naszym winowajcom, to im wszystko ujdzie na sucho i nie poniosą żadnej za to kary. Nie poniosą kary, jeżeli się nawrócili, jeżeli za swoje grzechy pokutują, jeżeli nas przeprosili, jeżeli zadośćuczynili za popełnione zło, wtedy rzeczywiście Pan Bóg im przebaczy. Ale jeżeli tego nie uczynili, nie, przebaczenia nie otrzymają. Dlatego nie obawiajmy się przebaczać. Oczywiście szatan zawsze będzie nas nakłaniał do tego, abyśmy nie przebaczyli. I wielu nie przebaczy. W ten sposób krzywdzą samych siebie, gdyż zamykają dla siebie drogę do miłosierdzia Bożego. Jaką z tego mają korzyść? Żadnej. Nic nie zyskują, a tracą bardzo wiele. Tracą wszystko, bo utracić niebo to jest utracić wszystko. Jakim więc trzeba być szaleńcem, aby odważyć się nie przebaczyć swoim winowajcom? Jakże często bywa nawet tak, że ten winowajca nawrócił się, pokutuje za swoje grzechy, nawet zadośćuczynił na, za nie i przychodzi do nas i prosi, żebyśmy mu przebaczyli, a my mówimy stanowczo nie. I ten winowajca otrzyma Boże miłosierdzie, Boże przebaczenie, a my go nie otrzymamy. To dopiero będzie zdziwienie, kiedy na sądzie Bożym po śmierci winowajca pójdzie do nieba, a pokrzywdzony pójdzie do piekła. I tak może być, jeżeli nie nauczymy się przebaczać. Moi drodzy, powiedzieliśmy sobie, że mamy przebaczać nie dlatego, że ten, kto nas skrzywdził, spełnia ku temu warunki, ale dlatego, że Chrystus się domaga. Ale tutaj od razu postawmy sobie pytanie, dlaczego Chrystus stawia nam takie wymagania? Otóż dlatego, że On posługuje się ludźmi złymi i przewrotnymi, by nas uświęcić, by dać nam większą chwałę w niebie. Wprawdzie ci, którzy krzywdzą nas, nie są bez winy, ale my dzięki nim możemy być bliżej Boga. Jeżeli oczywiście przyjmiemy tą krzywdę w duchu, w jakim Chrystus nas uczy przyjmować takie krzywdy. A wykorzystując tą krzywdę, możemy nawet przyczynić się do zbawienia świata. Czyż nie w ten sposób Jezus zbawił świat? Jezus został fałszywie oskarżony, został skrzywdzony. A jaka była postawa Jezusa względem tych, którzy Go krzywdzili? Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. On sam przebaczał i prosił Ojca Niebieskiego o przebaczenie.
To jest jeden warunek, to jest jeden powód, dla którego Chrystus chce, abyśmy przebaczali. Kolejnym jest to, że często my, nie znając całej prawdy, podejrzewamy, oskarżamy drugiego człowieka o coś, czego on nie popełnił. To, co już wcześniej powiedziałem. A więc oskarżamy o rzeczy, których on w ogóle nie popełnił. A nawet jeżeli uczynił coś złego, to nie było jego zamiarem wyrządzenie nam krzywdy. Po prostu tak wyszło. Miał zupełnie inną intencję. To tak jak my idąc po ulicy machnęliśmy ręką, o tak sobie niechcący, a tam stał człowiek, uderzyliśmy go w twarz. Czy myśmy chcieli go, uderzyliśmy go, ale czy myśmy go chcieli uderzyć? Czy było naszą intencją za, sprawić mu cierpienie? Nie, tak się stało. I nieraz tak bywa, że my nie mieliśmy najmniejszej intencji uczynić zła, ale tak się stało. I ten ktoś, kto nas skrzywdził, mógł mieć też taką samą postawę. Więc jeśli my nie możemy wprost, na pewno osądzić drugiego człowieka, czy nie lepiej jest w ogóle nie osądzać? To, co Jezus powie, nie sądźcie, nie będziecie sądzeni. Ale tutaj chodzi o, prze, o, o, o przebaczanie. O przebaczanie. Więc jeżeli mu przebaczamy, to my uwalniamy się od tych takich niepotrzebnych sądów. Przyjdzie czas, kiedy dowiemy się, że rzeczywiście dobrze, żeśmy przebaczyli mu, bo ten nasz sąd był niesprawiedliwy. I kolejny powód, dlaczego mamy przebaczać, to jest to, że no bardzo często tak bywa, że ta krzywda, której my doznajemy, to jest kara Boża za grzechy nasze. Pamiętamy, jak w Fatimie Matka Boża, objawiając się dzieciom, powiedziała, że to była pierwsza wojna światowa trwała i Matka Boża mówi do dzieci, ta wojna się wkrótce skończy, ale jeżeli, jeżeli ludzie się nie nawrócą, będą dalej grzeszyć, to przyjdzie na nich straszliwa kara w postaci drugiej wojny światowej. I kiedy przyszła druga wojna światowa, to ci, którzy znali objawienia fatimskie, od razu powiedzieli, to jest kara Boża za nasze grzechy. I co z tego? My możemy buntować się przeciwko człowiekowi, który nas skrzywdził. A Pan Bóg powie, przecież to jest kara moja za twoje grzechy. To tak jak nas ktoś uderzyłby biczem albo kijem, a my byśmy złapali ten kij i przeklęli go, i pomstowali go, i zanieśli go do sędziego i prosili, panie sędzio, proszę go tutaj na karę śmierci przez spalenie skazać, to sędzia by uderzył się w głowę i powiedział, chyba zwariowałeś. Przecież to nie kij jest powodem twojego cierpienia, choć kij uderzył w ciebie, tylko człowiek, który ten kij trzymał. Jeżeli Pan Bóg, posługując się niegodziwym człowiekiem, wymierza nam sprawiedliwość za nasze grzechy, to dlaczego my buntujemy się przeciwko człowiekowi, który nas skrzywdził? Jeżeli mamy się przeciwko komuś zbuntować, to tylko przeciwko Bogu. A wiedząc, że Bóg jest miłością, że wszystko, co Bóg czyni, czyni z miłości, my się nie buntujemy i słusznie się nie buntujemy, chociaż niektórzy się buntują. Więc po co gniewać się na tego człowieka, który nas skrzywdził? Pan Bóg to dopuścił. Tutaj się przypomina scena Z, z życia króla Dawida, kiedy dopuścił się bardzo wielkiego grzechu, bo wziął żonę e, żołnierza Uriasza, e, a sprawił, że Uriasza postawił w takim miejscu walki, że on zginął. No i Pan Bóg później go karał za to, wymierzał mu karę. I jest taka scena, kiedy król Dawid ze swoją służbą ucieka, a pewien człowiek, i to młody, rzucał w niego błotem i, i wyzywał go od jakich tylko. Ci przyboczna straż króla mówią: pozwól króla, pójdziemy go, zabijemy takiego wściekłego psa, który odważył się ciebie przeklinać i rzucać w ciebie błotem. A król mówi wtedy: zostawcie go. Jeżeli on to robi, to znaczy, że Pan Bóg mu pozwolił. Może Pan Bóg ze względu na to moje upokorzenie przebaczy mnie mój grzech. To jest ten trzeci powód, dla którego my nie powinniśmy osądzać, ale powinniśmy przebaczać. Przebaczajcie, a będzie wam przebaczone. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Pamiętajmy o tym warunku, bo to jest warunek bardzo ważny. Ile razy idziemy do spowiedzi, zawsze powinniśmy z serca wyrzucić wszystkie gniewy, urazy, żale. W miarę możliwości jeszcze przed spowiedzią pojednać się. Jeżeli to jest niemożliwe, to oczywiście po spowiedzi, ale te postanowienie poprawy musi być, pojednania musi być. Czasem ktoś ma wątpliwości, mówi: proszę ojca, jak mogę się pojednać, jak ja idę do niego, a on mnie psa myszczuje. To go zostaw. Masz dobrą wolę, chciałeś się pojednać, on nie chce pojednania. Zostaw go Panu Bogu. Albo nieraz ktoś mówi, że nie rozmawia z drugim człowiekiem. Oczywiście dlaczego nie rozmawia? Przecież ja nie rozmawiam prawie ze... Niewiele osób jest, z którymi rozmawiam. Większość ludzi na świecie to jest takich, z którymi ja nie rozmawiam. Nigdy nie rozmawiałem z prezydentem Polski, nigdy rozmawiałem z prezydentem Stanów Zjednoczonych, z papieżem. Czy ja się na nie gniewam? A z nimi nie, nie rozmawiam. Powód, dlaczego nie rozmawiam. Nie rozmawiam, bo jego nienawidzę tego człowieka, bo ja chcę tego człowieka, nie, nie chcę na niego patrzeć. To jest grzech. Ale jeżeli nie rozmawiam, bo rozmowa z tym człowiekiem kończy się piekłem, kłótnią, to jest dobra, to jest motyw dobry i wtedy nawet trzeba nie rozmawiać. Jeżeli miałaby rozmowa zakończyć się, a może jeszcze siekierą by mnie potraktował, czy orczykiem, czy kłonicą, to po co rozmawiać z takim człowiekiem? Zostawić go Panu Bogu. Pan, Pan Jezus mówi, żebyśmy się nie gniewali na swoich winowajców. Ale nie musimy do nich lecieć i ich po nogach całować, po rękach i jeszcze jakieś komplementy im prawić. Nie, nie gniewaj się, przebacz w sercu i zostaw tego człowieka Panu Bogu. To jest ta lekcja, która płynie z dzisiejszego, z rozważania modlitwy, tego fragmentu modlitwy Ojcze Nasz. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Amen.